Dziś zapraszam na przegląd poznańskich nowości. Pójdziemy na pyszne włoskie jedzenie, na koreańskie kurczaki, zajrzymy do nowo otwartej restauracji w zabytkowym domu książki, spróbujemy czegoś polskiego, no i oczywiście wlecą też jakieś słodkości. Ja mam na imię Maciej i dzisiaj jem w Poznaniu. Przegląd poznańskich nowości zaczynamy na Jeżycach. Jesteśmy w restauracji Ludowa Bistro, gdzie dominuje kuchnia polska z takimi autorskimi wtrętami, ale też bez przesady. Trafiłem na to miejsce gdzieś na Instagramie parę tygodni temu i stwierdziłem, że jak będę w Poznaniu, no to muszę tutaj przyjść, bo menu wygląda bardzo ciekawie. Niestety menu się zmieniło i to dosłownie 2 dni temu, bo miałem wielką ochotę, żeby zjeść tutaj zupę szczawiową, ale nie ma już jej w karcie. Jest chłodnik z botwiny, na który dzisiaj nie mam ochoty, więc od razu przeszliśmy do dań głównych, ale tutaj są jeszcze takie zakąski różne. No to wiadomo, po co takie zakąski są najlepsze, ale wiele dobrego słyszałem o tutejszych wyrobach mącznych, więc zamówiliśmy i pierogi wielkopolskie, i pierogi z truskawkami. Kotlet schabowy też wyglądał dobrze, on jest smażony na smalcu, ale pierogi wygrały. Nie odmówię jednak sobie w sezonie ogórków małosolnych. Do tych pierogów wielkopolskich będą, myślę, pasowały znakomicie. Tutaj pierogi wielkopolskie, tu ogórki małosolne, a tutaj pierogi z truskawkami. Pierogi wielkopolskie nadziane są wędzonym twarogiem, pyrkami, ziemniakami, podane z karmelizowaną cebulą i kwaśną śmietaną. 5 pierogów, ale zobaczcie, jakie one są wielkie. To nie są takie normalne pierogi. One nie dość, że są duże, to one są jeszcze takie <laughs> nabite. Tu tego farszu jest naprawdę mnóstwo. Myślę, że jeszcze dobitniej będzie to widać, kiedy przekroję te pierogi. 5 pierogów to nie jest dużo, ale to nie są <laughs> pierogi normalnego rozmiaru. Nie wmówicie mi tego. Zobaczcie tylko, ile to jest w środku tego nadzienia z twarogu i ziemniaków. No takie ruskie, nie? Tylko że wędzony twaróg, a nie klasyczny. Już w momencie zetknięcia się języka z farszem czuć, że jest to wędzony twaróg. Jest to dość łatwy <laughs> smak do rozpoznania. Zobaczmy, jak z tą kwaśną śmietaną jeszcze będzie smakowało. Powinna ona świetnie uzupełniać farsz. Pysznie. Jest naprawdę pysznie. Podoba mi się też tutaj ciasto, bo jest ono delikatne, nie za grube i nie wiem, jak udało się osiągnąć tą konsystencję. Sprawić, że te pierogi nie rozleciały się podczas gotowania. Jednak tego nadzienia farszu jest tutaj naprawdę ogrom. Czy to są małosolne jeszcze? Nie wyglądają na małosolne, ale smakują jak małosolne. Z tymi pierogami tworzą naprawdę wyborny duet. W farszu jest sporo pieprzu. Ja klasycznie wolałbym, żeby było go mniej, ale są to naprawdę bardzo dobre pierogi. Wydaje mi się, że one są w karcie stale, taka rzecz tutejsza typowo, w przeciwieństwie do pierogów z truskawkami, które mam tutaj. To są już pierogi wybitnie sezonowe, nadziane truskawkami, podane z bułką tartą, z miętą, a to wszystko oblane sosem z prawdziwej wanilii. Ja tutaj właśnie zauważyłem takie ziarenka wanilii. To będzie słodka rozpusta, słodka rozkosz. Też te pierogi są wielkie, też jest 5 w porcji tylko. Też są te pierogi naprawdę grubo nadziane truskawkami, nie żadną frużeliną. To jest plus na starcie, że to nie są jakieś oszukane pierogi z truskawkami, tylko prawdziwa sezonowa bomba. Z tego, co jednak widzę, tutaj ciasto się już rozwala.
Jest przepysznie. Lato na talerzu, pierogi z truskawkami to zawsze był taki smak dzieciństwa. Babcia robiła podobne, ale nie takie wielkie, to na pewno. Pięknie się one łączą z sosem waniliowym. Smak sosu tylko podbiła te truskawki zamknięte w pierogach. Mięta też tutaj oczywiście pasuje. I ta bułka tarta bardzo fajnie chrupie. Super uzupełnienie pierogów z truskawkami. Cieszę się, że je zamówiliśmy. Nie jadłem w tym sezonie za dużo truskawek i jak już na nie przyszła pora, to w najlepszym wydaniu. Z chęcią przyszedłem tutaj za kilka tygodni, kiedy na dobre już się zacznie sezon jagodowy. Nie wyobrażam sobie, żeby tutaj nie było w karcie pierogów jagodowych na przełomie czerwca i lipca. Jeśli będą przygotowane równie dobrze co te z truskawkami, to <laughs> będzie tu wyborna jagodowa uczta. Bardzo smaczne pierogi. Trudno mi wskazać, czy bardziej smakowały mi te z truskawkami, czy te wielkopolskie. Na oba warianty z chęcią bym wrócił. 5 pierogów w porcji, ale jak 8-10 pierogów w innych miejscach. Ceny 39 zł za te z truskawkami, 42 za te wielkopolskie i 12 zł za ogórki małosolne. Ceny chyba można nazwać wysokimi, choć uważam i dostrzegam tendencję, że takie wyroby mączne, przy których jednak trzeba chwilę spędzić czasu, pochłaniają sporo pracy, a każdy, kto ze swoją babcią robił pierogi w życiu, ten wie, że to jednak troszkę pracy wymaga i wysiłku. Będą drożeć tylko, bo po prostu ktoś to musi zrobić. A już te 12 zł za te, nie wiem ile, 3 ogórki, przesada. Kolejna poznańska nowość to restauracja Strona. Ona mieści się w odrestaurowanym, oddanym niedawno do ponownego użytku zabytkowym domu książki. Tutaj jest na parterze księgarnia Bukowscy oraz właśnie restauracja Strona. Można przyjść rano, można przyjść po południu. Ja przyszedłem rano na śniadanie. Menu śniadaniowe jest podzielone na dwie sekcje, na słono i na słodko. I chyba ta na słodko jest szersza, ale w tej na słodko zarówno są takie śniadania na słodko, jak i na przykład sernik baskijski, który raczej już będzie takim deserem po śniadaniu. A na słono mamy na przykład croque monsieur, quiche, bajgiel z twarożkiem, rzodkiewką i szczypiorkiem, sandwich z pstrągiem wędzonym na zimno, to moje zamówienie, frankfurterki, jajka po turecku. To śniadaniowe menu nie jest dość rozbudowane, ale chyba wszystko, co potrzebne, można w nim znaleźć. Słuchajcie, zamówienie dostałem błyskawicznie. Wprawdzie jestem sam w lokalu, ale to po prostu było gotowe wcześniej. To jest taka kanapka. Jest tutaj faktycznie pstrąg wędzony na zimno w środku, dwie kromki pszenno-żytniego pieczywa. Dobrze wygląda ten chleb, to trzeba przyznać. Plusem takiej kanapki jest to, że można ją ze spokojem porwać na wynos. Pieczywo wygląda na świetne i tak też smakuje. Mocno chrupiąca skórka, miękki środek, pyszne pieczywo. W środku sporo masła, dobry pstrąg wędzony na zimno, do tego jeszcze taka salsa mango chili. Bardziej mango niż chili, bardziej dosładza, dodając owocowe nuty niż jakąś pikantność. No i sałata w ramach takiego zielonego uzupełnienia.
Jeszcze trochę bazylii. Mnie bardzo cieszy to, że to jest naprawdę świetne pieczywo. Kanapki powinny być oparte na świetnym pieczywie. Nie zawsze tak jest. A tutaj w restauracji Strona chleb jest naprawdę mocnym punktem tutejszej kanapki z pstrągiem. A tu jeszcze jest część księgarniana. Na razie wygląda na zamkniętą. Jest przed 9 w sobotę. Zawsze będę propsował fantastyczne pieczywo. Z takim się tutaj spotkałem. Takiego pszenno-żytniego pieczywa oczekuję od restauracji, od śniadaniowni. To musi być wypiek tej klasy najwyższej, żebym ja uznał śniadanie z pieczywem za udane. Kanapka kosztowała 34 zł i jako taka kanapka brana na wynos, no to dużo, nawet bardzo. Jako śniadanie jedzone na miejscu kwota wydaje się już bardziej adekwatna, no bo tyle śniadania gdzieś obecnie kosztują w Polsce. Produkt był świetny, tego pstrąga w kanapce było na tyle dużo, że był dominującym smakiem, więc super, ale na pewno część z Was będzie wolała w tej cenie zamówić frankfurterki, croque monsieur. To, co mi się nie podobało na pewno, to cena za wodę, 8 zł za szklankę wody, w zasadzie 300 ml. Już dawno chciałem to zrobić, od teraz, od tego filmu będę ganił restaurację za to, że mają płatną wodę. Moim zdaniem woda powinna być za darmo w restauracji i to w taki sposób, jak było w Ludowej Bistro. Nie pochwaliłem ich za to, a powinienem. Niegazowana woda z kranu, filtrowana, czeka na gości na stole. Nie trzeba jej zamawiać, nie trzeba prosić specjalnie o wodę z kranu, tylko po prostu jest i czeka. Jak ktoś chce inny napój, to sobie zamówi. Jak ktoś chce gazowaną wodę, potrzebuje bąbelków, to też sobie zamówi. Ale darmowa woda z kranu to powinien być w restauracjach standard, tym bardziej, że w polskich miastach ta woda z kranu nadaje się do picia chyba w większości albo w każdym mieście. W Poznaniu na pewno i płacenie 8 zł za szklankę wody, nawet jeśli jest tam mięta, jest tam cytryna, jak było w tym przypadku, no to moim zdaniem jest gruba przesada. Restauracja Strona dopiero się otworzyła. Myślę, że ma spory potencjał. Jestem ciekawy, jak to wygląda też w popołudniowym menu. Myślę, że to śniadanie to tylko taki przedsmak pokazujący, że faktycznie stosują tutaj dobre produkty. Ja wybrałem to miejsce na śniadanie z powodu klęski urodzaju w zasadzie, bo tyle ciekawych nowości otworzyło się w Poznaniu, że musiałem jakieś miejsce wybrać na poranek, by w innym zjeść obiad. Ale nie wiem, czy od razu przejdę do obiadu, czy może jeszcze po drodze coś słodkiego w tranżole. Na pewno kawkę wypiję. A kawusie dziś wypiję w cyrku. Cyrk to nowe miejsce właściciela Sunshine. Kawiarnia, słodkie wypieki, jakieś śniadania. Ja postawiłem na słodki wypiek. Jest to brioszka z kremem patissier i ubijaną bitą śmietaną w środku, a także z malinami. Wygląda bosko. A tutaj wspomniana kawusia, czyli szybki przelew. Wygląda to potężnie, wygląda to pysznie. Ja sobie zrobiłem teraz spacer po tej mojej śniadaniowej kanapce, więc zrobiło się miejsce w żołądku na coś słodkiego. W środku kremu nie brakuje. Jest to krem patissier połączony z bitą śmietaną. Prosty, wciągający, zatopić się w nim idzie. Pyszny. Wow. Ho, ho, ho.
Moja mina mówi sama za siebie, jest przepysznie. Samo ciasto, sama brioszka jest doskonała, ale ten krem w środku, coś pięknego. Pretekstem do przyjścia do cyrku była kawka, ale widząc lalę tych słodkości, no nie mogłem się po prostu powstrzymać i musiałem zamówić jakąś słodkość, a szybki przelew bardzo smaczny, także cyrk polecam nie tylko na słodkie, ale i na kawę. Tutaj jest jeszcze więcej słodkości różnych, różnych drożdżówek, cynamonek, tutaj jeszcze jakieś amerykańskie cookies, jest brownie, są ptysie, jest blondie, tutaj jeszcze serniczki i inne ciasta. Wszystko wygląda bajecznie. Szybki przelew za 17 zł, słodkość za 19. Wydaje mi się, że w Sunshine trochę brakowało słodkości. Wiadomo, zawsze był jakiś deser, ale nie było takiego wyboru jak tutaj, więc siłą rzeczy <laughs> właściciel może się wyżyć w cyrku na słodko. No i bardzo podoba mi się to, że miejsce nazywa się cyrk i ten cyrk jest <laughs> rzeczywiście na suficie. Kolejny punkt mojej pogoni za nowościami to K-Bob. Jest to nowy punkt właściciela Fat Bob Burger. Bob w nazwie nie wzięło się znikąd i K też może być małą podpowiedzią, bo oznacza jedzenie koreańskie. Dokładnie przede wszystkim koreańskie kurczaki. Tuż obok tutaj znajduje się Meet Us, czyli inny lokal właściciela Fat Bob Burgera z obłędnymi kanapkami. A tutaj w menu witają nas startery, pikle, kimchi, sałata rzymska, krewetki na szaszłyku i coś, co ja zamówiłem, czyli tataki z sezonowanego antrykotu. Ładnie wygląda i w sumie coś z grilla mogę zjeść, no bo później na pewno nie będę zamawiał corn dogów. Nie jestem jakimś wielkim fanem, nie będę zamawiał też K-Balls ani K-Fries, bo ja wszedłem tutaj na K-Chicken, Korean Fried Chicken i jak zobaczyłem to menu, to stwierdziłem, a spróbuję dwóch różnych wersji. Tutaj możemy wybierać między polędwiczkami z kurczaka a wege zamiennikiem. Nie ma udek z kurczaka, jak na przykład u konkurencji w Kim Chickenie. Oczywiście ja biorę polędwiczki z kurczaka, postawiłem na Kaffir and Ginger Sweet Chili oraz na Gochujang Strawberry. W większości nie są to takie klasyczne smaki kurczaka, do jakich jestem przyzwyczajony z innych miejsc z koreańskimi kurczakami, czy w Polsce, czy za granicą. Świadczy o tym chociażby dodatek truskawek do tych kurczaków. Czy jest darmowa woda? Nie ma. Jest woda za, uwaga, ile? 9 zł. Ale jest to chyba jakaś woda źródlana. U konkurencji w Kim Chickenie jest darmowa woda z kranu, także tutaj pierwszy minus. Ja sobie zamówiłem piwko zero z browaru Trzech Kumpli. Tych porównań do Kim Chickena chyba się nie pozbędziemy. To na pewno. Pewne jest też to, że K-Bob ma bardzo ładny ogródek, jak sąsiedni Mitas i jak w ogóle wiele knajpek przy ulicy Żydowskiej. Przecież kawiarnia bardzo też znajdująca się tuż obok ma fantastyczny ogródek. Ja tutaj dostałem w ramach takiego czekadełka piklowaną białą rzepę. Smaczna i kwaśna, ale nie będę jej tutaj teraz wcinał, ponieważ przyda mi się, gdyby coś okazało się za ostre. Czy będzie, nie wiem, ale piklowana biała rzepa fantastycznie łagodzi ostrość i Daje taką chwilę wytchnienia. Jestem bardzo ciekawy, jak wypadną tutejsze kurczaki, bo generalnie większość tych projektów właściciela Fat Bob Burgera mi siada i mi smakuje. Ale jednak jeśli chodzi o kurczaki, to poprzeczka jest zawieszona dość wysoko. Kurczaki już mam, tutaj kaffir and ginger sweet chili, a tutaj strawberry gochujang, a tutaj mam jeszcze tataki z sezonowanego antrykotu. Pięknie wszystko pachnie. Nie wiem aż od czego zacząć, chyba zacznę od tataki. Wyczuwam mocny aromat czosnku i oliwy truflowej. Poza tym jest tutaj sos ponzu oraz pikle z ogórka i szalotki. Mięso różowiutkie w środku. Na tym polega tataki, że to jest wołowina albo czasem tuńczyk obsmażony z dwóch stron, ale jednak w środku czeka na nas coś może nie tyle surowego, co niewysmażonego well done. Pycha. Świetna jest ta wołowina, przechodzi smakiem i oliwy truflowej, i czosnku, i kwaskowego sosu ponzu, a przy okazji jeszcze bardzo mocno czuć aromat grilla. Pycha. Miałem nosa, żeby zamówić tataki z antrykotu. Jest to <laughs> naprawdę świetna przystawka. Nie wiem, na ile ma coś wspólnego z kuchnią koreańską, bardziej mi się kojarzy z kuchnią japońską. Ta oliwa truflowa tutaj, no to już w ogóle jest taki dodatek fusion. Generalnie tutaj w menu jest takie lekkie fusion. Zobaczmy kurczaka. To jest kurczak strawberry gochujang. Panierka wyraźnie chrupie, jest też wyraźnie tłusta. Ten sosik taki sobie. Bardziej czuć truskawkę niż gochujang. Myślałem, że te smakowe proporcje będą trochę inaczej rozłożone. A to jest przede wszystkim kurczak w takim truskawkowym, słodkim sosie. Większa ilość pasty gochujang na pewno by tu pomogła. Dodałaby kolejnej takiej smakowej warstwy. Trochę mi jej tutaj brakuje. Jest jednostajnie i nie aż tak ciekawe, jakby mogło być. Zobaczymy, co powiem o sosie sweet chili z dodatkiem kafiru i imbiru. Oba te składniki bardzo wyraźne, już w pierwszym kęsie czuć mocno i kafir, i imbir, a przy tym znów są to bardzo słodkie kurczaki. W zasadzie to w obu przypadkach sos jest na tyle intensywny, a panierki jest tak dużo, że smak samego mięsa kurczaka jest przykryty. W tej panierce mogłoby być jakiekolwiek inne mięso i nie czułbym różnicy. Zdecydowanie z tego mojego zamówienia najlepsza wołowina tataki. Raczej nie czuję się dzisiaj zachęcony do kolejnych odwiedzin, ale gdyby ktoś mnie tutaj zaciągnął, ktoś by koniecznie chciał tu przyjść, no to zamówiłbym sobie taką wołowinę i byłbym zadowolony. Wizualnie może nie wygląda to aż tak tragicznie pod kątem grubości panierki, ale ona jest w smaku też dość intensywna, dość mocna. Smaku jej jest trochę za dużo i tyle. Fajnie chrupie, ale mimo tego, że widać tego kurczaka w środku, jakbym miał panierkę z sosem. W przypadku tego sweet chili dobrym, a w przypadku tego strawberry gochujang niezbyt. Jak więc się chyba domyślacie, trochę się kebabem dziś zawiodłem. Dwa podstawowe zarzuty: za mało gochujang w sosie z gochujang w nazwie, no i za mało kurczaka w kurczaku. Sweet chili był za 42 zł, za tyle samo kurczak gochujang strawberry, a 45 zł tataki. No i jeszcze piwko za 19. Wiem, że z tym kim chickenem gadam trochę jak zdarta płyta i obiecuję sobie, że następnym razem, gdy będę w Poznaniu, wymyślę taki temat odcinka, by spróbować w końcu kurczaków z Masiso, bo wielokrotnie mi polecaliście to miejsce, a ja wciąż <laughs> nie mogę znaleźć Takiego tematu na film, w którym Tomasiso gdzieś wcisnę, no bo to już nie jest nowa knajpa, to nie jest też lubiana przeze mnie przed laty. To jest miejsce, w którym nie byłem i które istnieje już od jakiegoś czasu. Także następnym razem. Na koniec idziemy do restauracji Loro. Znajduje się ona przy ulicy Mickiewicza na Jeżycach. Jest to kolejna włoska restauracja w Poznaniu, można powiedzieć, ale w ostatnich tygodniach jedna z najmodniejszych. I to nie tylko spośród włoskich, ale generalnie spośród wszystkich gastronomicznych lokali w Poznaniu. Miejsce słynie przede wszystkim z makaronów przygotowywanych na miejscu. Tak wygląda menu. Są standardowe antipasti, arancini, bruschetta, talerze mięs, kalmary fritti. No i mamy tutaj oczywiście dużą selekcję makaronów, pasta fresca, makarony z różnych regionów Włoch i z Lacjum jest cacio e pepe, carbonara amatriciana, a także jest na przykład z Emilii Romagna lasagna bolognese. Są jakieś sałatki, jest vitello tonato na przykład, czy tatar. Secondi piatti to też głównie mięsa i ryby. Są też dania wege, są też jakieś desery, no to zobaczymy może później. Jeszcze jest menu z pizzami, też dość obszerne. My postawimy na makarony przede wszystkim. Zamówiliśmy sobie przed makaronami takie niewielkie przystawki. Tutaj oliwki, dwa rodzaje, jedne z Sycylii, to jaśniejsze. No i mamy arancini. Dla nas tutaj arancini truflowe, a moi rodzice zamówili sobie arancini z ndują. Ładnie wygląda to arancino, ono jest obsypane pecorino romano, na majonezie truflowym, z truflą w środku, z ricottą, z ryżem oczywiście, z mozzarellą fior di latte. Próbuję. Ser się ciągnie, zobaczcie. Pyszne. Mocno truflowe. Ten ser faktycznie się ciągnie niesamowicie. Arancini polecam, bardzo dobre. Zaraz będą makarony. Tutaj makaron z pesto z czosnku niedźwiedziego i z buratą. Tutaj takie ravioli, ale w kształcie kwiatków, fiore, z ricottą i z truflami. Wygląda super. Tutaj mamy amatricianę z rigatoni, ale takim rigatoni, które jest przyciśnięte. Takie spłaszczone. Pappardelle z pesto z czosnku niedźwiedziego podane jest z kulką buraty. Do tego pistacje. Co jeszcze się tu skrywa? To się dopiero okaże. Wygląda dobrze. Zielone bardzo mocno. Zobaczymy, jak to smakuje. Takie pesto czosnek niedźwiedzi plus bazylia. Bardzo smaczne. Ta burrata tutaj świetnie pasuje, bo jest bardzo kremowa i super się łączy z tym pesto. Wydaje mi się, że sam makaron, samo ciasto jest dodatkiem bazylii, a do tego jest faktycznie to pesto z czosnku niedźwiedziego. Pasta świetna, pasta freska, robiona tu na miejscu, na świeżo. No i to czuć. Amatriciana nie jest klasyczną amatricianą i nie chodzi tylko o ten makaron, który Jest takim spłaszczonym rigatoni, ale poza pecorino romano, guanciale i sosem pomidorowym jest tutaj także nduja, także to jest taka amatriciana na ostro, też tak słona jak klasyczna rzymska amatriciana, ale jednak ze sporą dawką pikantności. Bardzo smaczna, naprawdę ostra. Jeśli boicie się tej ostrości, to możecie dobrać do tej amatriciany jeszcze buratę. Wtedy burata, wiadomo, kremowa łagodzi pikantność. My się ostrości jednak nie boimy. No i po drugie mieliśmy jeszcze buratę w makaronie z pesto z czosnku niedźwiedziego. Amatriciana super. Gdybym miał tutaj przyjść tylko na jeden makaron, to wybrałbym właśnie ją, ale jeśli lubicie się dzielić, to pappardelle z pesto też się sprawdzi.
Bardzo proszę.
I takie z blachy tiramisu. Desery, jak widzicie, pistacjowe, cannolo pistacjowe oraz tiramisu pistacjowe. Cannolo słusznych rozmiarów i wygląda naprawdę dobrze. Bardzo mocno pistacjowe. Krem super w środku. To ciasto nie jest takie chrupiące, nie? Czasem bywa bardziej.
Ale
Teraz jak ugryzłem, to jest o wiele bardziej chrupiące. Bardzo dobre. Tutaj w ofercie zawsze jest to pistacjowe, ale czasem są też inne smaki cannolo, także polecajka. Z kolei tiramisu pistacjowe jest wyjątkowo dzisiaj, jako taki deser dnia. Oprócz tego w karcie jest też klasyczne tiramisu. My stwierdziliśmy, że idziemy w pistację. Pani tak fajnie z blachy nakładała to tiramisu, tak jak we Włoszech czasem. Jest tutaj amaretto, czuć ten alkoholowy posmak, ale poza tym też jest mocno, mocno pistacjowe. Chociaż chyba cannolo było jeszcze bardziej pistacjowe. Tam nie było tego przełamania właśnie od kawy i od amaretto. Ale dobra, bałem się, że będzie bardziej alkoholowe, ale jest takie przyjemne. Desery też się tutaj udały. Wydawało mi się, że już włoskich restauracji w Poznaniu jest na tyle dużo, że nie potrzeba kolejnych, ale faktycznie Loro wprowadza troszkę coś innego. Jest to taka nowoczesna restauracja włoska, z którymi spotykałem się w ostatnich miesiącach w Warszawie. Sporo takich miejsc się otwiera. Nie wiem, czy w Poznaniu już taka była. Może nie, może już jakaś jest, bo to nie jest taka włoska, przaśna restauracja, których w Poznaniu jest dużo, których bardzo często można smacznie zjeść, ale to są takie dość stereotypowe włoskie restauracje. Tutaj w Loro pomysł jest trochę inny, jest bardziej fancy, jest troszkę takich wtrąceń autorskich, ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że było smacznie. Pod kątem cen wygląda to w ten sposób. Arancini z ndują 29 zł, to z truflą 27. No zazwyczaj z truflą droższe jest niż jakiekolwiek inne. Oliwki za 16 zł, rigatoni amatriciana 53, pappardelle al pesto verde 48, fiori loro, czyli to ravioli w kształcie kwiata 48, tiramisu 37 zł, a 29 zł cannoli i tutaj w porcji są dwa cannoli, nie jedno. Tak mówiłem wam o tej darmowej wodzie, płatnej wodzie podczas odwiedzania restauracji. Tu nie było darmowej wody z kranu, jak w Ludowej Bistro. Butelka Aquapany wprawdzie 750 ml, 20 zł. Tak jak już wspominałem, uważam, że w każdej restauracji powinna być darmowa kranówka. Tutaj zapytaliśmy, czy jest i powiedziano nam, że kranówki nie podają. Dawajcie znać w komentarzach, jakie inne restauracje w Poznaniu powinienem odwiedzić. Zapowiadałem wam, że kolejnym razem chciałbym odwiedzać nie nowości, nie te restauracje, w których byłem, tylko właśnie takie miejsca, które otworzyły się jakiś czas temu już, dłuższy, czasem w ogóle istnieją w Poznaniu od lat, a ja w nich nie byłem, a powinienem pójść. Masisa na pewno chcę odwiedzić na koreańskie kurczaki, ale dawajcie znać, jakie jeszcze miejsca Mógłbym sprawdzić. Tyle ode mnie. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!